No, jak w kronice szopki, to wiadomo, że święta. Tradycji musi stać się zadość. Albo szopki, albo bombki. Jak co roku konkurs na krakowskim rynku, tym razem pod Sukiennicami, bo przed pomnikiem Mickiewicza wykopki. Niektóre eksponaty zmechanizowane i zelektryfikowane. Jest nawet miniaturowa kopia ołtarza Wita Stwosza. Oczywiście przed świętami myśli się nie tylko o dziełach sztuki. Poczta ledwie dyszy pod zalewem paczek i listów. Wraz z celnikami zaglądamy do przesyłek. Kabanosy i wyborowa, czyli powiew ojczyzny. Do rodaków za oceanem jadą zabawki i pamiątki. Grzyby do barszczu, wędliny, polska szynka w puszkach, no i butelki. Dla dziadka tabaka, dla babci kulisy. Będzie radość gdzieś w dalekim Bostonie nad Tamizą lub w Kurytybie. Pamiętamy o was. Nasze adresy na odwrocie. Druga pocztowa fala napływa do Polski. Wśród różnych dóbr doczesnych mignęło coś znajomego. Tak, to polska szynka wraca jak bumerang na polski stół. My Pułaskich i Kościuszków, wy Pulaszki i Kościuszków na kilogramy i pod choinkę. A co znajdą tam najmłodsi? W tym roku wielka moda na zabawki zmechanizowane. Najlepsze i najbardziej pomysłowe sprowadzamy z NRD.
Uroczy osiołek nie tylko na wszystko macha ogonem, ale jeszcze przy okazji odmraża zapocone szyby. Zbiorowy podarunek gwiazdkowy otrzymali mieszkańcy Katowic. Nowy Super Sam na powierzchni 4000 metrów kwadratowych 5 minut przed uroczystym otwarciem. Uwaga, uwaga, nadchodzi! Handel nie zapowiadał co prawda żadnych luksusowych niespodzianek, ale nuż może cytryny lub baleron. W rezultacie kupowano co popadło. Nie wypada przecież wyjść z pustymi rękami. Najbardziej rzeczowo potraktowali to wydarzenie mężczyźni. I gdzież tu w takim tłumie odnaleźć dziadka Mikołaja? Staruszek nie lubi reklamy. Przemyka się cichutko bocznymi ścieżkami, szukając cierpliwie grzecznych dzieci. Ale i dla dorosłych ma coś w swoim worku. Ostatnie tegoroczne wydanie kroniki. Prosimy przyjąć je wraz z życzeniami świątecznymi i bez narzekań. Zima była przecież latoś ciężka, a i z funduszem Plac mieliśmy kłopoty. Wyrosła w samym centrum miasta, na skrzyżowaniu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. W zimowym krajobrazie stolicy ażurowy szkielet rotundy i 24-piętrowa konstrukcja wieżowców wyglądają rzeczywiście jak smukłe świerki. Tych stalowo-betonowych drzewek nie trzeba ozdabiać, same będą najpiękniejszą ozdobą ściany wschodniej Śródmieścia. Załoga pracuje tu dosłownie na najwyższym poziomie. Zamiast sztucznych ogni iskry z palników spawaczy. Zamiast świeczek zapłoną tu wkrótce ponad Warszawą światła w oknach nowych domów.
Aleksander Calder, Amerykanin zwany przez przyjaciół Sandym, porzucił swoje słynne mobile na rzecz monumentalnych rzeźb metalowych zwanych stabilami. Nieruchome, ale oddające istotę ruchu utrwalonego w śmiałej konstrukcji plastycznej. Rzeźbiarz przygotowuje najpierw model w skali 1 do 30. Warsztat metalurgiczny, który podjął się wykonania tych niezwykłych zamówień, odlewa je i wykuwa w rozmiarach 6-metrowych o wadze 4 ton. Ostatnia wystawa kalderowskich stabili była jednym z wydarzeń artystycznych Paryża. Stary śmiech nie rdzewieje. U nas powrót Harolda Lloyda, w Paryżu triumfalne wznowienie komedii Maxa Lindera sprzed 40 lat. Wyższy kurs jazdy na gapę w wykonaniu świetnego niegdyś komika ekranu. Instytut Badania Opinii Publicznej przeprowadził w środowisku młodych twórców ankietę pod tytułem Czy kryzys rodziny? Chodziło o szczere i bezkompromisowe spojrzenie na rzeczywistość naszego dnia codziennego, widzianą przez pryzmat własnych doznań i przeżyć. Odpowiedzi składane były w formie graficznej i dźwiękowej.
To jestem ja, Ewa, słonko mamy. To moja mamusia. A to mój tatuś. Mamusia idzie po zakupy. Tatuś idzie do pracy i robi tam remanent. Mamusia sprząta, mamusia w ręku trzyma miotłę. Tatuś wraca z pracy z teczką.
Mama obiera kartofle na obiad. Tatuś nigdy nie bierze się do roboty, tylko chodzi i chodzi. Mamusia gotuje zupę pomidorową. Tatuś zaraz usiądzie na krześle, bo jest zmęczony po pracy. Moja mamusia prasuje bluzeczki i chustkę. Mój tatuś siedzi przy stole i myśli. Mamusia kładzie Magdusię spać. Tatuś ogląda w telewizorze film Zorro. Tatuś leży na tapczanie i czyta książkę. Tatuś trzyma w ręku ścierkę i będzie pomagać mamusi w dniu Święta Kobiet.
Wynik ankiety: na jednego tatusia, który zmywa naczynia, przypada 10, którzy siedzą przy stole i myślą. Radziecki szkolny zespół baletowy przygotowuje się do występu. Pełna temperamentu rumba kubańska. No i co, nie wstyd wam, wszystkie polskie stare i młode herlaki? Patrzcie, jak dziarsko szpanują, pompują, tudzież eksponują wymyci i naoliwieni do polysku kulturyści. Bicepsy i tricepsy wyszkolone na hantlach i ekspanderach. Niezrównany Andrzej Jasiński tak się nadął podczas ostatniego konkursu, że po raz piąty zdobył tytuł mistrza Polski. Ale bez obrazy, drodzy kulturyści. Musimy przyznać, że w ciągu paru lat wyprostowaliście sporo przygarbionych grzbietów i lękowatych pośladków. Nagrody wręczała Barbara Rylska, co również było dopingiem dla naśladowców Mister Uniwersum.
Podobno wyniki przychodzą już po kilku dniach. Panowie, nie zrażać się, od nowego roku nowe życie.